Przeglądam mu telefon teraz. Naruszenie nietykalności cielesnej.
Zapraszam.
Spokojnie, ale czemu? Co jest grane?
Zapraszam pana do radiowozu.
Ale czemu?
Następny, bo
Co pan robi?
Ale czemu?
pan sobie otwiera radiowóz.
Panowie.
Pan sobie żarty robi?
Ale widziałem pan, co pan zrobił.
Żarty sobie robisz, człowieku? Żarty sobie robisz, człowieku?
Widziałem, co pan zrobił.
Żarty sobie robisz? Pytam cię grzecznie.
Widziałem, co pan zrobił.
Ostatni raz.
Dzwonię do prawnika.
Dokument, dokument, dobra, dokument.
Dzwonię do prawnika. Dzwonię do prawnika.
Gdzie idziesz?
Nie pchać mnie.
Dokument, dokument.
Zendek, nagrywaj.
Ale czemu
Nagrywaj.
Dokument.
Ale nie.
pan to bije?
Proszę nagrywać. Proszę dokument tożsamości.
Nie posiadam.
No to poda pan dane koledze.
Ale na jakiej podstawie?
Chcesz?
Nie.
Proszę pana.
Nagrałem, jak pan tego człowieka nagrywa.
Super. Ma pan artykuł 116. Tak. Proszę nagrywać.
Nagrałem dwukrotnie, jak pan tego człowieka szarpie, więc proponuję, aby
Proszę nagrywać, za chwilę pan poda mi swoje dane. Super. Pan za chwilę, a ja proponuję zasłonić usta. To raz, a za chwilę poda mi pan swoje dane.
pan je puścił.
Nie, ja proszę pana dane.
Pan się przedstawi.
Sierżant Wojciech Matusik, a teraz pan mi poda swoje dane. Nigdzie pan nie pójdzie, bo ja na pana też pan będzie sporządzał wniosek o ukaranie do sądu.
Proszę?
Wobec pana też stosuję wniosek o ukaranie do sądu.
Z jakiego powodu?
Artykuł 116 KW, niestosowanie się do nakazu zakrywania ust i nosa.
Ja cały czas miałem zakrytą twarz.
Nie miał pan, proszę pana. Dobrze, będzie tłumaczył się pan w sądzie.
Nie, proszę pana, to pan mnie wyszarpał. To pan mnie wyszarpał.
Mi się pan nie tłumaczy. Na mnie pan napisze skargę, a będzie...
Nie, nie, proszę pana. Co pan w ogóle wyprawia?
Dobrze, dobrze. Proszę, proszę nagrywać.
Co pan wyprawia w ogóle?
I podasz mój notatnik?
Naruszył pan moją nietykalność cielesną.
Super, to napisze pan na mnie skargę, ale spotkamy się w sądzie.
I na tego człowieka też.
Tak. I spotkamy się w sądzie.
Na tego człowieka też. Na tego człowieka też. I wszystko się nagrało, co mu robicie.
Super, super, spotkamy się w sądzie. Ja mam taką właśnie nadzieję. I jeszcze długopis tam mi został, wiesz?
Nagrywać wszystko od razu.
Proszę nagrywać.
Tak. Interwencję całą.
Dobra, a teraz pan mi poda swoje imię i nazwisko.
Ale z jakiego powodu mi pan szykanuje?
Artykuł 116 paragraf 1a.
Ale w związku z czym?
Nakaz nakrywania ust i nosa.
Ale ja mam cały czas zakrytą twarz.
Ale nie miał pan, proszę pana. I teraz mówię panu tak.
Kiedy nie miałem? Kiedy nie miałem?
Jeżeli pan mi nie poda swoich danych, od razu panu informuję, popełnia pan wykroczenie z artykułu 65 KW, 65
Kiedy nie miałem? Kiedy nie miałem? Kiedy nie miałem? Kiedy nie miałem? Z momencik zaraz. Pan się przedstawi jeszcze raz.
65 KW. Ja już się panu przedstawiłem.
Pan się jeszcze raz przedstawi, żebym mógł to zapisać.
Nie, pan mi teraz poda dane. W innym
Zenek, chodź tutaj, zapiszesz dane pana.
przypadku będzie użyte środki przymusu bezpośredniego.
Nie,
Jeżeli pan nie będzie się stosował do poleceń, popełni pan wykroczenie z artykułu 65 AKW, a jeżeli pan mi nie poda swoich danych, popełni pan wykroczenie z artykułu 65 AKW.
ja widziałem, co pan... Ja widziałem, co pan tam... Ja widziałem, co pan tam...
Także radzę podać dane.
Ja widziałem, co pan...
W przeciwnym razie będą użyte środki przymusu bezpośredniego. Zrozumiał pan i nagrał? A jeżeli wszystkie straty wymienię, tak pan trzyma mi aparat 30 cm od twarzy, coś się stanie, policja za to nie odpowiada. Od razu panu mówię.
Uuu.
Także proszę stosować się do poleceń i teraz proszę o pana dane. Pan też może nagrywać. A ja się nazywam jeszcze raz, mam nagrać, chcę pan zobaczyć? Sierżant Wojciech Matusik.
Panowie, co wy robicie?
Dobrze, no pan nam wszedł sam do radiowozu.
A, to ty jesteś, ziomeczku, ty tam stałeś całą noc.
Nie jesteśmy ziomeczkami.
Sierżant.
Stałeś tam całą noc. Stałeś tam całą noc.
Dobrze, pan teraz rozmawia ze mną, bo ja interwencję podejmuję.
Pan teraz nie ma podstaw do tego. Pan teraz nie ma podstaw.
Pan na mnie nie napiera.
Zenek, czy ja miałem...
Pan mnie nie dotyka. Pan mnie nie dotyka. I teraz pan mi poda swoje dane.
Ale jeszcze pana numer legitymacji poproszę.
Tego nie muszę panu podawać, proszę pana. Proszę się doinformować.
Proszę pana, ale jest obowiązek. Naprawdę.
Pan sobie robi żarty, proszę doczytać.
Nie, ale...
Stopień, imię i nazwisko. Dziękuję i tak nie panu, tylko temu panu, bo do pana nie podejmę interwencji.
Dobrze.
No nie, bo mi kazał kolega zapisać.
Także dziękuję. To, że panu kazał, to mnie mało obchodzi.
Proszę się odsunąć.
Do widzenia.
Uuu, artykuł 231 Kodeksu Karnego.
Pana dane. Pana dane. Dobra. Okej. Poda mi pan dane, czy nie?
Oczywiście podam panu.
To proszę.
Dobra. Ja to...
Ale ja będę przeciwko panu kierował.
Tak, skargę.
Artykuł 231 Kodeksu Karnego.
Super, może pan nawet wszystkie artykuły. Dobra.
Zawiadomię prokuratora.
Dobrze, pan się trochę odsunie ode mnie.
Zawiadomię prokuratora, ponieważ pan,
Podaje mi pan swoje dane. Dobra, pana dane?
Dobrze, dobrze, nie musi pan nam tego mówić. Zrobi pan to po prostu.
Tak, mnie to nie interesuje.
Zrobi pan to po prostu.
Może pan napisać sobie do ministra nawet sprawiedliwości.
tutaj jest kamerka.
Super, pana dane poproszę.
Tutaj jest kamerka, super.
Pana imię i nazwisko?
Łukasz Snopkiewicz. Artykuł 231 Kodeksu Karnego.
Super, bardzo mało mnie to interesuje.
No nie wiem, czy pana to cieszy.
Nie interesuje. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, a teraz pan posłucha mnie, bo ja w stosunku do pana przeprowadzę interwencję.
Wątpię, że to pana cieszy.
Za chwilę mówię, za co będzie sporządzony na pana wniosek o ukaranie do sądu. Wniosek do ukarania do sądu sporządzą na pana w związku z artykułem. Nie stosował się pan do nakazu zakrywania ust i nosa.
Kiedy? Kiedy?
Proszę pana, przed chwilą widzieli to moi koledzy, będą w sądzie.
Kiedy? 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 Ale kiedy to było?
Proszę pana, będzie pan miał wszystkie informacje.
Kiedy to było? Kiedy to było?
Dyskusja dzisiaj, przed chwilą, 10 minut temu.
Pan mi to wyjaśni. Kiedy? W którym momencie?
Dyskusja jest zbędna, bo do pana argumenty nie docierają.
W którym momencie? W którym momencie? Ja panu mam zakryty, mam zakryty, mam zakryte.
Teraz pan nie ma zakrytego nosa. W tym momencie nie ma pan. Nie ma pan dalej. No to sobie pan nagrał.
Mam zakryte.
No nie ma pan dalej.
Mam zakryty cały czas.
Kolega ma, ale Słuchaj.
Dobra, w każdym bądź razie.
Gdzie?
Dokładnie.
Gdzie ma? Na które? Gdzie ma?
O, nagrane ma.
Gdzie?
Kolega ma nagrane.
Tak, tutaj.
Gdzie ma nagrane?
Spokojnie, dobrze.
Gdzie ma nagrane?
Pana brak maseczki.
Także, dobra,
Dobra.
Jakie ma maseczki?
pan mnie słucha.
Dobrze. Ta
Pan mnie słucha, to jest...
A pan się też przedstawi.
dyskusja jest zbędna, proszę pana.
Dyskusja jest zbędna.
Sierżant Radosław Skrobała, proszę pana.
Jaki?
Sierżant Radosław Skrobała.
Skrobała.
Dyskusja jest zbędna.
Dobrze.
Jeszcze ma pan ode mnie, skieruję do pana wniosek o ukaranie za wykroczenie z artykułu 141.
Słucha pan kolegi.
To jest używanie słów niecenzuralnych w miejscu publicznym. Mogę panu je przytoczyć dokładnie. Chce pan? Chce pan, czy pan nie chce?
Nie, proszę pana, ja żadnych słów nie używałem.
Czy pan nie Dobrze, pan będzie to w sądzie się tłumaczył. Ja mam świadków do tego i tyle. Ja będzie zastosowany wniosek sądu, tam pan zostanie wezwany na komisariat, tam pan złoży zeznania, a potem spotkamy się w sądzie i tyle.
Aha.
Także pan teraz czeka i poczeka pan, bo dostanie pan wezwanie do stawiennictwa się na komisariat. Także proszę tutaj sobie ładnie czekać.
Pan jest przestępcą, wie pan o tym? Pan jest przestępcą.
Proszę pana, pan mnie obraża?
Nie, pan jest przestępcą.
Pan mnie obraża?
Pan jest przestępcą i od tego czasu,
A pan znowu zasłonił usta, bo pan znowu nie ma zasłoniętego nosa.
od 19 godziny,
Dobra, ja teraz idę sporządzić dokumentację.
Dobra, nie ma co Tak, tak.
Przypilnujesz pana?
od 19 godziny pan, od 19 godziny pana
Chyba się zalogowało. Chyba się. Dobra.
To ja idę
Dobra, pan idź z drugiej
dokumentuje,
dokończyć.
strony, tak.
od 19 godziny pana dokumentuje i pan nie wie zupełnie, co pan robi.
Albo może niedużo niech wyjdzie, a ty ze mną napiszesz tamto, co? Żeby tego puścić. Dobra.
Zrobimy to, że wyjdzie.
To czekaj, to pilnuj pana.
Dobra. No to i z drugiej strony.
No dobra.
Aha. Aha.
Ja mam mi wierzyć w to, co ja mówię?
Nie popychaj mnie. Nie popychaj mnie, bo to się nagrywa.
Nie popycham pana.
Nie popychaj mnie.
Nie popycham pana.
Skrobała. Skrobała, nie popychaj mnie.
Informuję jeszcze pana, że upublicznienie tego mojego wizerunku będzie skutkowało tym, że założę panu sprawę cywilną.
Skrobała.
No i co dalej?
To już pan się myli.
Nie może pan dotykać tych
Ale czemu panowie
A dlaczego nie mogę dotykać?
Bo nie może pan.
zatrzymali mnie?
Dlaczego nie mogę dotykać?
Bo nie może.
Dlaczego nie mogę? Dlaczego nie mogę?
Bo nie może.
Ale
Bo nie.
Dlaczego nie mogę?
czemu panowie mnie zatrzymali bezkarnie teraz i wniosek do sądu mam?
Dlaczego nie mogę?
Dlaczego?
Patrzę, jaki agresor.
Proszę o numer wasz!
Będziesz jutro w internecie już pływał.
Proszę o numer wasz!
I jeszcze szarpali cię chyba dobrze.
No.
Także radzę odejść.
Dobrze, no to
Radzę odejść i nie utrudnię, bo utrudnia pan interwencję mi. Utrudnia mi pan interwencję.
Nie, to nie o to chodzi, proszę pana.
Utrudnia mi pan interwencję.
Pan mnie zatrzymał bezpodstawnie, tak?
Także ja pana nie zatrzymałem. Jest pan wolny, proszę sobie stąd iść.
Nie, to nie o to chodzi.
Proszę sobie stąd iść i zasłonić usta.
Pan mnie
Ten człowiek nagrywa tą interwencję i proszę go zostawić w spokoju.
patrz, pan mnie teraz depta. I mam odciski pana palca.
No bo pan stoi mi na drodze. Proszę sobie założyć.
Proszę go zostawić.
Ale mam odciski teraz panów normalnie.
Ma pan moje dane, proszę napisać skargę.
No i teraz to piszę w tym momencie. I dzwonię na komendanta.
Tak się zachowują przestępcy właśnie.
A zna pani na przykład Ewę Stewart? No to nie zna pan.
Tak się zachowują przestępcy.
No to pan pozna.
Proszę się zapoznać z tym wszystkim.
Tak się zachowują przestępcy.
Proszę się odsunąć.
Także nie ma problemu.
Że co?
Proszę się odsunąć.
Że co?
Zasłonić usta i nos.
Mam zasłonięte.
Parę razy panu mówiłem.
Mam zasłonięte.
Parę razy panu mówiłem, żeby zasłonić usta, ale ja widzę, że pan nie ma.
Mam zasłonięte cały czas. Na kamerze to jest nagrane. Kłamca!
Wszystko jest nagrane.
Pan mnie obraża?
Bezprawie jest.
Pan mnie obraża?
Nie, ja mówię tutaj do kolegi.
Ja pytam, czy pan mnie obraża teraz.
Ja mówię do kolegi.
Pan mnie obraził.
Ja mówię do
A
Pan mnie obraził.
kolegi. Ja
dlaczego pan teraz
Zapraszam do
mówię do
robi?
radiowozu.
kolegi. Proszę mnie zostawić.
Dlaczego pan teraz robi?
Zapraszam do radiowozu.
Proszę mnie zostawić.
Pan
Jeszcze
Proszę mnie
wobec niego...
raz pan mnie obrazi.
zostawić. Proszę mnie zostawić.
Pan wobec niego
Proszę mnie zostawić.
Proszę zasłonić usta i nos.
stosuje przemoc.
Proszę mnie zostawić.
Pan wobec niego stosuje przemoc w tym momencie.
Pan przesadza. Pan zaczyna przesadzać.
Nie, pan, proszę mnie zostawić.
Pan zaczyna przesadzać. Nie.
Nie,
Nie, wszystko się
Ja panu
nie,
nagrywa.
informuję, że jeszcze raz proszę nagrywać.
nie w tym momencie jest wszystko nagrane, jest wszystko nagrane. Tak, będzie dowód.
Proszę nagrywać. Bo pana telefon będzie zabezpieczony, znaczy pana nagranie jako dowód w sprawie.
Jak się pan w ogóle zachowuje? Jak się pan w ogóle zachowuje?
Rozumie pan? Słyszy mnie pan? Bo za chwilę pana wylegitymujemy, bo to nagranie będzie nam potrzebne do dowodu w sprawie, bo ci panowie mają sprawę w sądzie.
Wszystko jest zabezpieczone.
Wnioski do nich. A pana nagranie będzie dowodem. Na zachowanie tego pana.
My się spotkamy w sądzie i w prokuraturze.
Ilu jest policjantów, ilu jest
Oczywiście.
My się spotkamy w
wszystkiego i naprawdę.
Dobra, to proszę podejść pod radiowóz, bo do nas pana sporządzamy dokumentację.
prokuraturze, człowieku. Dobrze, podchodzę.
Proszę bardzo.
I proszę mnie nie popychać w tym momencie.
Proszę iść. No ale proszę iść.
Proszę mnie nie popychać, ja mam...
Proszę wykonywać moje polecenia.
Proszę mnie nie popychać, ja sobie sam pójdę.
Proszę iść. Podejdzie pan do radiowozu. I wsiada pan teraz do radiowozu, bo pan się oddala z miejsca interwencji.
Proszę... Nie, ja się nigdzie nie oddalam.
Tak. No to dlatego wsiada pan do radiowozu.
Nie, ja się nigdzie nie oddalam, spokojnie.
Tak, mam takie do pana.
Wsiada pan do radiowozu.
Podpisuje pan dokumenty czy nie?
Proszę? Jakie dokumenty?
Podpisuje pan dokument odnośnie wezwania do wniosku.
Wezwanie do stawiennictwa.
Ale jakie wnioski?
Ja panu tłumaczyłem.
O ukaranie pana.
Ale ja nic nie muszę podpisywać.
Ale pytam pana, czy pan podpisuje,
No nie musi pan, ale to... Tak.
Nie, ja nic nie muszę podpisywać, proszę pana.
czy nie.
Ale za chwilę panu pokażę.
Ja wobec tego człowieka kieruję wniosek do prokuratury.
Napisałeś to?
Dobrze.
A napisałeś to?
Co?
Te wezwanie?
Ten pan nie
Tak, są mowa i
To
wie, co w ogóle...
pouczenia.
dawaj sobie pan nagra elegancko, że panu przedstawiliśmy.
Ten
Jak pan nie będzie chciał podpisać, to nie.
Dobrze.
pan nie wie, co robi w ogóle.
Dobra. Ale słyszy pan? Nagrywa pan? Nagrywa pan.
Ten pan nie wie, co w ogóle robi.
Słyszy mnie pan czy nie? Podpisuje pan wezwania?
A z kim pan jest? Proszę się przedstawić.
Dobrze, pytam pana, czy...
Pan się przedstawi, kim pan jest?
Pytam pana, podpisuje pan, czy nie?
Kim pan jest? Ale kim pan jest? Pan się przedstawi.
Kajdany i rozmawię z, nie wiem, czy z 13 komendant także pan
Dobrze. Ja pana informuję, że sporządziliśmy co do pana wnioski o ukaranie do sądu z artykułu 65 KW, 116, 65 KW, bo nie chciał pan mi podać danych swoich.
A z jakiego powodu 65 KW? Dlaczego nie chciałem dać?
A ja nie wiem, to musi się pan zapytać przed lustrem, dlaczego pan nie chciał podać swoich danych.
Oczywiście podałem panu wszystkie swoje dane. Ale ja panu podałem wszystkie swoje dane.
I od razu panu mówię...
To jest polska policja właśnie. W dobie pandemii. To jest polska policja.
Tak. Więcej tym lepiej. To proszę tam zabrać jeszcze raz.
No spokojnie.
Dokument tożsamości trzymam, to
No spokojnie.
To wszystko
To wszystko porozstrzeliwane.
lepiej.
Obróci pan do mnie?
Obróć w drugą stronę.
Portfelek do kieszeni.
Nagranie jest na monitoringu.
Tutaj na mnie oczy.
Dobra.
Na portfel, niech pan patrzy.
Pana adres proszę od kodu pocztowego. A pan nagrywa, tak?
54.
To na chwilę,
To proszę odejść.
Tak, tak.
momencik.
Tak.
Ale pan sobie życzy, bo...
54 129.
Dobra.
Tak, ja życzę, ja życzę.
Okej. Chodzi mi o pana dane wrażliwe, nie?
Tak, tak.
Pana adres.
Nie popychaj mnie.
Grzeczniej i proszę nie przeklinać i Grzecznie.
Nie popychaj mnie. Nie popychaj mnie. Bo ja sobie nie pozwolę, żebyś mnie popychał.
Ale co pan mnie zatrzymuje w momencie? Ja coś złego zrobiłem?
Pan nie jest zatrzymany. Siadać.
Ja coś złego zrobiłem? No i co? No i co? No pan się w tym momencie.
Gdzie będzie ta granica, której już nie przekroczycie? Będziecie nas w międzyczasie jeszcze pałować, gazować, czy może już zaczniecie strzelać?
Już wczoraj prawie, że
Gdzie jest granica absurdu, której nie przekroczycie?
Nic nie zrobiliśmy,
Gdzie jest ta granica, się pytam.
Jesteśmy normalnymi ludźmi, nie przestępcami.
Do czego doprowadzacie? Mundur policyjny będzie nic nie znaczył zaraz.
Już nie
Zejdźcie z tej drogi, odbudujcie wizerunek policji, stańcie za obywatelami.
Ale nie muszą tego robić.
Się tyranii sanitarnej. Nie poddajemy się bezprawnym działaniom policji. Wszystkie odpowiednie kroki prawne przeciwko tym działaniom zostaną podjęte, zostały już podjęte. Poczekamy na orzeczenia sądów. Sądy są ostatnią ostoją naszej nadziei, że ten obłęd będzie mógł się zakończyć w sposób cywilizowany. W innym przypadku będziemy mieli do czynienia niestety z dużym nieszczęściem. Panowie policjanci dzisiaj pomarzli, zachowywali się tak, jak się zachowywali. Oceni to sąd. My dzisiaj idźmy się bawić w inne miejsca, gdzie o dziwo policji nie ma. I niech tych miejsc będzie jak najwięcej. Nie będą w stanie tych wszystkich miejsc przykryć, pokryć. Akcja Otwieramy ma się dobrze, a pasaż Niepolda teraz, jeśli chodzi o Wrocław, jest symbolem walki o wolność. Walki o prawo. O prawo. Dzięki. Idziemy do